Intensywny kurs strzyżenia to jest przede wszystkim kurs, który daje niesamowitą wiedzę w tylko cztery tygodnie, ale aż sto dziesięć godzin warsztatów poświęconych na strzyżenia. Te warsztaty to jest przede wszystkim cały mocny kręgosłup filozofii strzyżenia. Na tych warsztatach dowiadujemy się, jak strzyc włosy długie, średnie i krótkie. Przygotowałam wachlarz przeróżnych fryzur. Dzięki temu każdy uczestnik będzie mógł znaleźć dużo lepszą pracę, jak i również czuć się dużo mocniej na swojej pozycji jako fryzjer. Awans, e, który można uzyskać właśnie po takich czterech tygodniach, moim zdaniem jest gwarantowany, ponieważ osoby nawet, które nie strzygły do tej pory, po tych stu dziesięciu godzinach są w stanie naprawdę sprostać nawet największym oczekiwaniom klienta. Nowa era fryzjera to jest przede wszystkim prestiż. Więc korzystając z takiego kursu, który daje czterotygodniowe warsztaty, jesteśmy w stanie stworzyć bardzo mocnego stylistę, e, świadomego i przede wszystkim odważnego w każdej stylizacji fryzur.